Tylko raz w roku. Black Weekend. Minus dwadzieścia pięć procent. Na wszystko. Dostępne tylko na ground game kropka com.
Mateusz Rębecki, kolejna obrona pasa mistrzowskiego F E N, ale dawno nie trafił ci się takiej klasy twardziel naprzeciwko. Czy to był najtwardszy zawodnik, z którym się mierzyłeś w całej karierze?
E, nie powiem, nie wiem, ciężko mi teraz a, a, na tą chwilę powiedzieć, bo pamiętam tak, że z Adamem Golonkiewiczem wymiotowałem i z Kajkiem Brito, e, ale ten, nie wiem, czy to jest cenzura skurwiel, e, to był nie do złamania. Był niesamowicie twardy i charakterny, i za, ani razu się nie ugiął. Widać, że tutaj przyszedł e, walczyć. Miał niesamowite serducho i cieszę się, że mogłem się na tym etapie kariery sprawdzić, zrobić pierwszy raz w karierze swoje pięć rund i nie wiem, czy y, wy uważacie tak, ale mi się wydaje, że każdą rundę mocno przewalczyłem. E, więc jestem e, pełnoprawnym mistrzem, zawalczyłem na dystansie pięciu rund, co jest nie lada wyzwanie, prawda?
Tak, to prawda. Powiem ci jedno, jedną rzecz. Już od samego początku zaczynałeś może do, do, zaczynałeś dosyć dobrze, y, zaczynałeś dosyć dobrze w walkach. Y, Od samego początku nie dawałeś odpuścić przeciwnikowi ni kroku.
E, taki był plan. E, na początek myślałem, że będzie dużo słabszy fizycznie. Naprawdę mnie, mega mnie zaskoczył. E, nie wiem, czy mogę stwierdzić, że trochę go zlekceważyłem. Chyba najwidoczniej tak było z prostej przyczyny. Chłop był mojego wzrostu. W ogóle nie rozumiem, jak e, zawodnicy takiego wzrostu w tej kategorii wagowej się biją. Przecież to tacy ludzie to ledwie sięgają innym przeciwnikom, którzy mają dziesięć bądź dwadzieścia centymetrów więcej.
Nie.
Mateusz, a przyjąłeś jeden z ciosów. e, Czułeś w ogóle, że przyklęknąłeś? Czy, czy już nie pamiętasz tego?
E, <laughs> chyba z pięć razy e, zatańczyłem. E, było ciepło, e, ale pomyślałem, że no nie mogę się poddać. I tutaj gadam o walkach mistrzowskich i o tym, żeby trenować jak mistrz e, i co bym się w którejś rundzie ugiął. No, nie, nie lubię rzucać słów na wiatr i chciałem udowodnić, że jestem nie do złamania.
Noga cała, bo on bardzo niewdzięcznie blokował low kicki, y, kolanem, gdzieś piszczelem, Ty, a tych low kicków sporo wyprowadziłeś.
E, ogólnie jest bardzo mocno zbita noga. Myślałem, że na początku będzie dużo gorzej, ale już stoję na nogach, więc też nie jest tak źle. Ale to nie tak, że on bronił tych e, kopnięć. Ja uważam osobiście, że ja je źle wyprowadzałem. E, dobrze zadany low kick jest e, w punkt, a ja tam raz na kolano, raz e, kończyłem palcami, e, źle wyczuwałem dystans, a później już na chama leciałem. Czułem, że on tam tą, tą nogę ma zbitą, myślę sobie, złamię cię skurwiel, złamię cię, no ale Mega szacun dla przeciwnika, cieszę się, że taki mi się trafił i dzięki temu też mogę pokazać, na jakim jestem poziomie. Na dzień dzisiejszy mogę, e, sami widzieliście, w końcu zweryfikowałem swoje umiejętności i sami ocencie, czy jestem na poziomie mistrzowskim, czy nie.
Czy z każdą kolejną rundą, kiedy on nie chciał się poddać, ty w swojej głowie miałeś taką myśl, że muszę znaleźć jeszcze inny sposób, jeszcze inną drogę, aby go złamać, czy e, cały czas miałeś tylko jeden plan w głowie?
E, ja miałem bardzo dużo myśli, na sekundę mi przemijały, e, i te takie, e, złe, poddaj się, daj sobie spokój, po co ci to, odpuść sobie, przecież nic się nie stanie, a nagle nie, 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 nie złapię mnie, nie, nie mogę sobie pozwolić, e, trzeba udowodnić klasę i w drugą stronę, i tak, a tu knockdown, zaraz, zaraz jakiś cios dostanę, a później on się o, uginał, już był coraz słabszy, dobra, to lecę z tym i tak na okrągło, walka z samym sobą. E, ja tutaj głównie mam z tym problem na tą chwilę.
A powiedz, bo kilka razy było blisko do dopięcia tego duszenia zza pleców. Jak blisko to było w ogóle? Ty czułeś, że możesz... I gdzie były ewentualnie błędy, że nie udało się tego dopiąć?
Żadnego kończenia nie, nie miałem blisko. Doskonale się bronił, fenomenalny parter, może nie fenomenalny, bo pewnie stricte grapplingowo tutaj bym go zdominował, ale na tyle w M M A jest ciężko, że jednak był spocony, śliski. To, to jednak stres nie pozwala tak łatwo dopinać te dźwignie. W submission u siebie na treningach naprawdę te wszystkie pozycje robię sobie z ogromną łatwością, a tutaj dzisiaj mi nie wyszło. Ta balacha za pleców, ja ją robię naprawdę, zapytajcie się wielu kolegów klubowych, że ona wchodzi mi jak masełko, ja pytam się, która ręka, lewa, prawa, mów mi, ja, ja i tak wyciągałem, a tutaj e, pełen szacun dla przeciwnika.
Kapitalnie wykorzystywał siatkę w tym pojedynku, wiele osób na to zwróciło uwagę. Po prostu szukał jej i było wiadomo, że, że, że za chwilę ją wykorzysta. Chyba z-, też za to mu się należy szacunek. Widać, że ma to przepracowane.
Jest to prawdziwy zawodnik M M A, który widać, że e, nieraz e, ćwiczył to pod siatką, e, miał to wytrenowane, ja to czułem e, i tak naprawdę nie miałem na tamtą chwilę pomysłu. E, zrywałem, sam odpuszczałem trzymanie tego, żeby się sam nie zajechać, a w stójce, przepraszam, nie była na tyle groźny, w sumie był ba-, bardzo groźny, ale nie miałem też jakiejś alternatywy.
No ale ciebie też trzeba docenić, bo to jest bardzo cenna lekcja i tego jednak, bo tak chwalimy go tutaj cały czas, chwalimy, ale trzeba ciebie pochwalić, no bo pokazałeś klasę na przestrzeni pięciu rund.
Tak, cały czas.
Myślę, że to jedna z naj-, najcenniejszych, jeśli nie najcenniejsza walka w twojej karierze.
E, no, jest taka szansa, z, z prostej przyczyny, jest to przerobione pięć rund, choć ja sądzę, że z Kajkiem Brito było dla mnie też, y, bardzo taka owocna, y, walka, ale tutaj sądzę, że rzeczywiście masz rację, bardzo dużo się nauczyłem, e, więc Tak.
A powiedz proszę, czy trener Bagiński w przerwach między rundami miał tę świadomość, że w twojej głowie panuje istna sinusoida emocjonalna, jak to wcześniej nam powiedziałeś?
Sądzę, że tacy, tacy trenerzy jak Piotr Bagiński, o dziękuję, to jest dobry pomysł.
Martyny. Trzymaj już sobie.
Tak zrobię. E, e, tak, e, czyli trener Karol Habros czy Piotr Bagiński są to tak topowi trenerzy, że oni są, są, są świadomi tego, e, sami doświadczyli e, jako zawodnicy oraz jak trenerzy, jako trenerzy, że takiemu zawodnikowi e, różne przychodzą myśli do głowy i to są, e, i oni są po to, żeby mnie trzymać w ryzach, zmotywować, zdopingować i, że tak powiem, nieść.
A powiedz kondycyjnie, jak to wyglądało z twojej pozycji, bo po pierwszej rundzie wydawało się, że gdzieś tam napompowałeś tego tlenu i, i tak ten oddech ciężko wracał, dopiero później gdzieś rozluźniłeś się. Z czego to wynikało?
Z tego, że myślałem, że go złamię w tej pierwszej rundzie. Zaskoczył mnie, źle wykalkulowałem. Też z kolei sami zobaczcie, że ja większość rund wygrywałem w pierwszej rundzie i, że tak powiem, czułem się swobodnie i nie, nie wykraczałem poza inne. W trzeciej czy czwartej rundzie już myślałem sobie, dobra, już jest mój, wygrałem te wszystkie trzy rundy. I to jest bardzo nieprofesjonalne z mojej strony, bo nie można kalkulować, czy kalkulować, nie można myśleć, że się wygrało jakieś rundy, bo jednak sędziowie mogą mieć co innego w głowie i na kartach, więc e, troszkę poleciałem na, e, na skróty i co, na szczęście czwartą, piątą rundę przeciągnąłem, e, przeciwnik też jakby nie narzucił swojego tempa, tylko ja i tak trwałem do końca.
A przed y, zaczęciem walki czy czegokolwiek miałeś jakieś obawy przed wejściem do klatki czy czegoś, czy raczej nie miałeś takiej nastawienia co do swojego przeciwnika, wiedząc, że się z nim nigdy nie walczył czy coś?
E, za każdym razem mam jakieś tam wątpliwości, jest ogromny stres e, z, e, z, z walki na walkę, e, coraz bardziej z tym obcuję i tak jak się mówi, zbieram doświadczenie.
Mateusz, musimy trochę uśmiechu do tego wywiadu wprowadzić. Czy jak robisz walkę z cieniem, to puszczasz sobie te kawałki, do których później wychodzisz do klatki, bo robisz to w rytm, jak stoisz przed wejściem do klatki. Od razu myślę, że nie tylko moja buzia się uśmiechnęła.
Czasem dla rozluźnienia tak robię. E, trzeba e, troszkę fanów rozweselić i pokazać im trochę show.
Mateusz, ty przewalczyłeś już tak naprawdę przez wszystkie plansze, czyli, czyli te walki, które kończyłeś szybko, teraz udowodniłeś swoją klasę sportową. To też moja propozycja na rywala to na przykład Oron Halon, Izraelczyk, który ma rekord szesnaście do jednego, ma coś wspólnego z capoeirą, czarny pas jiu-jitsu. Czy ty już czujesz, że tutaj zostało zrobione już wszystko?
Na tym europejskim rynku.
E, ale, ale to już, przepraszam, bo tak trochę, sugerujesz mi kolejnego przeciwnika, czy...
Tak, i pytam, czy ty
No to i po co, i po co?
Ma z nim kontrakt.
Na razie e, dajcie mi chwilę odpocząć, przecież ja teraz jestem po walce i na tego zawodnika nie znam i o tym nie myślę. Dajcie mi odpocząć, jest naprawdę ciężki bój stoczyłem, jestem przeszczęśliwy, ale też z drugiej strony troszkę cierpię w tym momencie.
Będzie siła, żeby świętować, chociaż trochę?
Na pewno się znieczulę, ale czy będzie siła, no to zobaczymy. <laughs> Nie jest teraz lekko. Bardzo bym chciał pójść na after, ale <laughs> z chodzeniem nie jest tak kolorowo. Choć myślałem, że będzie gorzej. No, muszka jest lekko zbita. Na pewno jakieś tam środki przeciwbólowe będą
Mamy nadzieję, że będą zimne.
z lodem. <laughs> Zobaczymy. A co, napijesz się ze mną, czy co?
Jak zaproponujesz?
No to trzeba pójść, nie? Dogadamy się. O, zawsze obgadamy, jak ostatnio, co? Tak miło sobie siądziemy i wiesz, to taka bajerka będzie luźna.
No to już gratulacje, bo to naprawdę była cenna lekcja tutaj dla ciebie w hali Orbita.
Dziękuję bardzo i bardzo się też cieszę, że e, wszyscy mi kibicujecie, jesteście zadowoleni z mojego występu. E, mnie to niesie, motywuje do kolejnego rozwoju i pokazywania klasy.
Dzięki. Gratulujemy, dziękuję.
Dziękuję bardzo.